Hej, moi kochani lwy, Merkury w Skorpionie to dla was czas głębokiego, niewygodnego, ale niezwykle uzdrawiającego spojrzenia w siebie. Lew zwykle trzyma emocji, chce być silny, pewny, stabilny, ale teraz wszechświat mówi: zejdź niżej. To okres, w którym prawda, wasza prawda wychodzi na powierzchnię. Może być intensywnie, ale każda, każda odkryta emocja będzie was wzmacniać. Co czeka na lwa? Co czeka na lwa? Pierwsza karta, pięć denarów. Energia osamotnienia, poczucia braku, emocjonalnego oddalenia. Lew w tym czasie może poczuć, że ktoś go nie wspiera tak, jakby chciał. Mogą wrócić stare rany z relacji, te, które kiedyś zignorowaliście, bo nie wypadało okazywać słabości. Druga karta to dziesięć mieczy, koniec iluzji. Merkury w Skorpionie pokazuje wam coś, czego nie chcieliście widzieć. To może być zakończenie etapu, przekonania lub schematu, który was ograniczał. To karta bolesnej szczerości, ale i pierwszego kroku ku wolności. Trzecia karta, wieża, wielkie oczyszczenie, rozpad tego, co było niestabilne. Nie chodzi o chaos, chodzi o prawdę. To, co runie, nie było wasze. To, co zostanie, będzie mocniejsze niż kiedykolwiek. To nie są złe karty dla lwa. To karty transformacji, wyrwania chwastów, które rosną od dawna. Lwy, ten okres może zaboleć, ale przebudzi. Nie uciekajcie w dumę, nie udawajcie, że wszystko jest okej. To moment, by być ze sobą naprawdę szczerzy. Oddychajcie głęboko, sprawdzajcie swoje emocje i pozwólcie, by runęło to, co was ogranicza. Za tym przyjdzie wolność. Afirmacja dla lwa. Jestem odważny wobec prawdy. Oczyszczam to, co mi nie służy i wracam do swojej mocy.